Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie w czwartkowym odcinku. Gdyby było za głośno, bo ja nagrywam teraz rano, to słuchajcie, ściszcie albo wyciście. Mamy miks zdrapek za sto dziesięć złotych, wielką krzyżówkę. Zdrapkowy milioner, Big siedem siedem siedem, magnetyczne pięć, bajeczna kasa, różowy diamentowe, różowy diamentowe siedem, e, diamenty, diamentowy los i perły rubiny. Zdrapka jest o numerze dwudziestym drugim i od niej zaczniemy. Mam nadzieję, że będzie wszystko widać. Jeszcze jest w sumie em, ciemnawo. Wygrywa dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, osiemnaście, jedenaście i trzynaście. siedemnaście bok, dziewiętnaście bok, dwadzieścia osiem bok. O, jest tutaj pierścień, czy broszka? trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, piętnaście, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, dwanaście pomiędzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem i ostatnie mamy trzydzieści jeden. A tutaj naszyjnik daje dziesięć złotych. Mm-hmm. Dobra, czekajcie jeszcze, może trochę otworzę tutaj żaluzję, żeby tak było troszeczkę widniej. O. I bierzemy się za diamentowy los o numerze drugim. Ta zdrapka to mi nigdy nic nie dała takiego, wiecie, lepszego. Co tu wygrywa? jedenaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć i czterdzieści siedem. osiem, dwadzieścia jeden, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, dziewięć, czterdzieści trzy, siedem, trzydzieści osiem, czternaście, jeden, pięć, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzydzieści siedem, czterdzieści sześć i ostatni rządek dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem i trzydzieści sześć. Pusto. M D kontrolne. Różowe siedem o numerze osiemnastym. dziewięć, dwa, cztery, osiem, dziewięć, sześć, trzy, dwa, pięć, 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 dziewięć, cztery, osiem, cztery, osiem, trzy, sześć, trzy i dwa. Pusto. Teraz sobie drapniemy Big siedem o numerze dwudziestym pierwszym. Bank, wiśnia, worek, podkowa, jabłko, złoto, serce, winogrono, koniczyna, podkowa, koniczyna, safe, gwiazda, monety, jest i siódemka, jest wygrana, fajnie, pik, diament, truskawka, pierścień, truskawka i ananas, pierścień, pomarańcza, banany, serce, jabłko, worek, cytryna, banknot, korona, pik, wiśnia, dzwon, ananas, korona, pomarańcza, banknot, garniec, gwiazda, dzwon, cytryna i garniec. A tutaj mamy dwadzieścia złotych. No jak miło. Tylko gdzie tu są te, gdzie tu jest ten, gdzie tu są te kontrolne w sumie? No tutaj mamy Y, a gdzie są te kontrolne liczby? Ja nie widzę z rana jeszcze. A jest, dobra, mamy to. Bajeczna kasa o numerze piątym.
Tutaj wygrywa pięć, trzydzieści trzy, dwanaście, szesnaście i cztery. Pierwsze dziewiętnaście, trzydzieści pięć, jeden, dwadzieścia trzy, piętnaście boczek, trzy, dwa, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, czternaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, siedem, dwadzieścia osiem, trzynaście, trzydzieści dziewięć, sześć i ostatni mamy czterdzieści. Bajeczna kasa pusta. M i A. Magnetyczne pięć o numerze dziesiątym. osiem, sześć, siedem, trzy, sześć, dwa, trzy, siedem, dwa, dziewięć, sześć, trzy, jeden, siedem, jeden, cztery, dwa, osiem, dziewięć i ostatnie mamy jeden. Pusto, pusto, pusto. Zdrapkowy milioner. Karo, awokado, śliwka, kapelusz. O, jest plik, jest wygrana, jest zwrot. Ananas, e, pik chmury, kwiat, dzwon, zegar, krem, gwiazda, perła, trefl, cytryna, winogrono, okulary, kawa, arbuz, palma, biedronka, piłka, narty i serce. Ojej, co one robią, no. Tutaj mamy zwrot dwadzieścia złotych. Dobra. Pasek kontrol, e, do wypłacenia zdrapany. Wielka krzyżówka o numerze czwartym. Pierwsze mamy G, gaz bonusowy, grom, gody, Gra, embargo, no i się wykończyło. D, lody bonusowe plus lido bonusowe, gody, bandyta, Jordan, tu jest Ada, Zdun, Dzik, I, Lido, Impas, Zalotnik, Cios, Dzik, Biznes, Rybitwa, no i wszystko. T, notes bonusowy, kometa, bandyta, ustka, zalotnik. Tutaj mamy jacht, Troja, kartoteka, rybitwa, pryncypat. Kolejne mamy A. Tu jest gaz, raj, eksponat, Azja, impas, Jordan, tukan, bandyta, oka, kra, zakamarek. I co wszystko? Tutaj nam się tworzy pierwszy wyraz Ada, sroka, Kansas, jacht, wezera, renowacja, embargo, manewr, Afryka, aeroplan, zupa, rybitwa, pryncypat, sad. No i to by było na tyle. Teraz mamy Y, lody bonusowe. Tu jest mysz, Tylko je, a tu jeszcze są gody. Tutaj Y mamy w Afryce, w ojczyźnie, w pryncypacie, w rybitwie. Kolejne mamy W, w bonusie W nie ma. Tutaj W też nie ma w tej czerwonej. Wezera, manewr, rybitwa, N, notes bonusowy, eksponat, zalotnik, tukan, zdun, renowacja, manewr, kontener, biznes, ojczyzna, pryncypat, L, lody bonusowe, zalotnik, tu jest dukla, lej, puli, tu ostatnie mamy K, w bonusie K brak, ustka, tukan, eksponat, zakamarek, zalotnik, oka, Kansas, sroka, Afryka, kartoteka, tu jeszcze okup, akwen, dzik, M, w bonusie M brak, impas, grom, mysz, moloch. Tutaj mamy manewr i tylko chyba manewr.
F w bonusie brak. Safe. Orfeusz. Afryka. No jak zwykle F mało. U. W bonusie U nie mamy. Tutaj mamy ustka. Tworzy się pierwszy wyraz tukan. Udo. Tu tworzy się drugi wyraz dukla. Orfeusz. Zdun. Okup. Zupa. Puli. Dobra, następne. Mamy B. Tutaj tworzy się bandyta, drugi wyraz. Embargo. Biznes. E. Notes bonusowy. Kometa. Eksponat, tutaj jeszcze M niezdrapane. I safe. Orfeusz, Wezera, renowacja, embargo, manewr, kontener, lej, trzeci wyraz akwen, kartoteka, aeroplan. Tak się tutaj ochoczo te wyrazy układają i chyba nic z tego nie będzie. P, no właśnie. Impas, eksponat. Tutaj czwarty puli. Mamy pryncypat, a to Y niezdrapany. Okup, zupa. I nic więcej nie widzę. Poczekajcie, tutaj jeszcze N jest niezdrapane. Teraz będzie pewno J, a nie H. No. Mhm. Moloch. Jacht. No i ostatnia literka i będzie pusto. C. Widzicie? Moloch.
Hmm, tutaj mamy jacht, cios, ojczyzna i pryncypat. Nie starczyło na tą piątą literkę, ani tutaj na tą trzecią literkę. Niestety. W bonusie byłoby trzydzieści złotych. No i tutaj mamy cap. Dobrze, że nie ciało. No szkoda. Tak jak mówiłem, układało się wszystko ochoczo, a potem no, zabrakło liter. Tutaj mamy dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych na sto dziesięć. No, zawsze będzie odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, dużo zdrówka i do jutra. Trzymajcie się. Pa, pa.